Patrz, widzisz? Level objective, climb the mountains, find your way home, go on, Elko.
Droga do domu!
Cześć.
O!
Woo!
Oj, złapał się, ty, ja nie sądziłem, że się złapie.
Yeah! Yeah!
Ej, a my to w takim Minecrafcie troszeczkę jesteśmy. Przyjaciel, pomóc ci? Pomogę ci.
Brzuch mi się zablokował, spoko, tylko...
O, czekaj, pomóżmy temu nubowi.
Ja poproszę o pomoc.
Przyjaciel, ja cię trzymam, no wiem, ja cię trzymam, a ty mu daj nogę.
A ty mnie trzymasz.
Złap się go.
Masz, łap się. Łap się, mnie się łap.
Tak, uwaga, uwaga.
No, trzymasz się?
No, teraz przyjaciel, teraz musisz się złapać.
Wychodzi na to, że się trzymam.
Dobrze.
Ej, nie trzymam się, ręka mi się nie złapała.
Czekaj, przyjaciel, trzymasz się ta... O, <laughs>
O, teraz to ja mam słabo.
Okej, trzymam <laughs> trzymam.
przyjaciel, a weź się złap skały. A nie, trzymasz się skały, dobra. O!
Okej.
A próbuję się drugą.
Co?
A, okej.
Elko,
O, brawo.
O.
o.
Elo.
A, dobra, o, okej.
No to fajnie.
Hop.
No, ten tu jak wskoczył w ogóle.
O.
<laughs>
Elko.
Spadłem.
Siup.
God damn it.
O, przyjaciel, dawaj, wskakuj, bo tu jest ciężko wskoczyć czasem.
Co on zrobił?
Te się poruszają góra dół. <laughs>
No w sumie to dawaj do góry i jedziemy.
Dawaj, złap się tą łapką,
Czekaj.
I hop.
no, no, no. Czekaj, musisz tą...
Cześć!
No nie!
<laughs> Tak jest!
Idź, grubasie.
Dobra,
<laughs> Ty jesteś
Teraz.
czekajcie, ja się puszczę.
grubasem. Ja chcę wejść.
Ja się puszczę i złapię...
Nie puszczaj się, nie puszczaj się, Hadesiak.
Dobra, mam, puśćcie się, dobra, mam.
Dobra, już.
Dobra, trzymasz nas?
O, dobrze, jest. Dobra.
Siła Naruto.
Raz, dwa, trzy. Dobrze, trzymam się.
Hop!
Okej.
<laughs>
No zostaw moją głowę! No łamiesz mi kark, to boli!
Poczekaj.
No nie, przyjaciel, weź pomóż mi, proszę.
Biegnę!
Proszę.
Poczekaj.
<laughs>
Łamiecie mi kark! Ja się nie podciągnę, no.
Przepraszam.
Nie?
Nie! Musicie się puścić! O,
Żegnaj.
Pokaż siłę Naruto!
O!
O, tak, tak, tak! O, jest, działa.
przyjaciel, bo ty musisz tam niżej spaść, żeby magiczna moc cię... No, dawaj, złap się mojej...
Proszę.
O.
Czakry.
Witam.
No złap się mojej dupy, no!
Dzień dobry, czakry.
Złap się mojej dupy.
No, poczekaj, bo to nie jest...
No i dobrze, widzisz, jak chcesz, to potrafisz. No a teraz puść...
O!
<laughs> Teraz puść lewą rączkę, no.
Nikt tego nie widział.
No i brawo, dobrze, brawo, udało ci się.
Jest, jest!
Uf, przyjaciel, to czekamy na ciebie, ale ty tam pijany jesteś.
Ej, a zrzućmy mu tutaj taką linę długą, on sobie po tym wejdzie.
Dobra, zrzucam.
Nie, nie!
Elko.
Dobra, jestem.
O nie! Nie!
Ale gałka! <laughs> Co zrobiłeś? Pana to.
Admirosie, mam tu dla ciebie kwiatka.
I
Tak.
Kwiatka tu mam dla ciebie.
siła nubka.
Tańczmy, przyjaciel.
Siła dupka.
O nie!
Tańczmy, przyjaciel, my mu kibicujemy.
I?
Uuu! P,
To
Dawaj, ja cię trzymam
p, p, p,
nie jest takie proste.
Ja cię za bioderka trzymam.
pu. O tak!
Jedziemy. Wygibaniec.
Nie ma szans. Chociaż spróbuję.
No to spadnij. Spadnij, Admirosie.
Nie chcę spaść.
A tu chyba nie było checkpointa.
Tu był.
Był?
To jak był na pewno? Dobra, to spadam, Elko. <laughs>
Patrz, grubas teraz będzie spadł z nieba.
Powiedz, że spadnie tam.
Tutaj jest.
Kurde.
<laughs>
A liczyłem, że i tak go strollować, bo ja nie widziałem tego checkpointa, nie? Co ty robisz?
Jezu.
Dobra, elo. No co, o,
O!
To było piękne.
widziałem nogi przyjaciela, nie? Ach, ta wycieczka w górach, taka emocjonująca z najlepszymi ludźmi na świecie.
Go urwało.
Cześć, przyjaciel.
O, przyjaciel, czekaj.
Ej, co jest?
Co jest?
Co wy robicie?
Czemu mi się tak ciało wygięło?
Przyjaciel, złamałem ci kark żelkowy, który...
Myślę, że to jest nawet trudne, szczerze mówiąc.
Wiecie, że nie?
O ty oszuście mały, co ty robisz?
<laughs>
A bo to tak trzeba przejść.
O, dobra, no, oj, o Jezu, oj, o. Dobra,
Hop.
Wciągaj ten gruby tyłek.
czekaj, puszczam się. O, dobra, o,
Trzymam cię, ciągnę was.
Wciągaj tą grubą pupę.
jest, kooperacja, dobra.
Dobra, jest.
Nie ma szans.
Zombie. Zombie. Zombie.
Co wy tam robicie?
Udajemy zombie. Nie słychać?
Okej.
O,
Jak mówię i zombie?
To jest całkiem
czekaj, przyjaciel.
A,
zrozumiałe.
O,
moja głowa.
i łapka. I
Oj, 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 oj.
I hyc.
o, dobrze, uff.
No i idealnie.
Dobra, czekaj, to ja wezmę tą. O, nie, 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 bo to trzeba się rozbujać i złapać się łapką.
Ja wam kibicuję.
Łapką?
Łapki do góry.
Łapką, no jedną ręką.
A nie skoczyć?
Opa, widzisz?
O! No i co teraz? Okej.
No właśnie. Tu trzeba bardzo sprytnym być. O, przyjaciel, czy złapiesz moją łapkę?
Ja wam powiem tak.
O! Łap mój żółty czerep, czekaj.
I... Żółty czerep.
Czekaj chwilkę.
O, dobra, jestem, przyjaciel!
O, dobra, chciałem puścić nóżki.
O, tak jest, dobrze jestem, przyjaciel.
Dajesz.
To teraz, o, zapisywanie.
Dobra.
Możecie użyć wielkiej mocy, a ja chciałbym, przyjaciel, żebyś...
Dobra, mogę umierać? Dobra.
<laughs> To mi się udało.
Ja bym chciał, żebyś sam spróbował i spadł.
Co zrobiliście?
O, to było piękne, to było piękne.
Ja się trzymam Gilathissa za kieszeń.
Za kieszeń chciałeś mi pieniądze ukraść, ty złodzieju jeden, oddawaj.
Dawaj mi robuxy.
Oddawaj pieniądze.
Puszczaj mi to. Moje monety.
A! Dobra, nieważne.
O nie! Co się dzieje z moją...
Też spadłeś?
Nie! Fuck!
Przed chwilą byli za mną ludzie. Byli.
I cyk.
Dawaj, Admiros, są proste skoki.
O! Ale tu jest, tu przyjaciel, możesz nie dosięgnąć czasem.
I. Nie no, to jest easy.
Ja miałem problem.
I cyk.
Dawaj, Admiros, są proste skoki.
O!
Łapki do góry i hop.
Czekaj, co tam przyjaciel, bo prosto są proste.
No nie! I cyk.
Dawaj, Admiros, są proste skoki.
O!
<laughs>
<laughs> O Boże. Najgorzej na świecie.
To są proste skoki.
Proste skoki.
Elo, no. Dobra, lecę dalej na wyspę.
Come on.
Uuu, dobrze, udało mi się, co się stało.
O, jaki par.
Dobra, możecie skakać z tego albo przyjść do mnie.
I shaving znowu. Tak.
Puść mi czuprynę moją.
Nie, masz czerwone piękne włosy, nie puszczę ich.
Puść. Puszczaj to, łysolu.
Nie puszczę twoich pięknych włosków.
Puszczaj to.
Moje! Dobra, puszczam, elo.
Puszczaj to. No, proszę bardzo.
Au, au.
Ej, przyjaciel, widzisz tam? Tam jest nasz dom.
O, to nasz domek, nasza chatka.
To nasz dom zbudowany na o.
Ja muszę checkpointa sobie wczytać.
Co tam, przyjaciel?
Jak zjedzie na dół, to się dam radę złapać? Nie zjedzie na dół.
Chyba nie. Cześć, co tam?
Nie, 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 pojedynczo, bo ja już nie chcę.
I hop!
No.
A to akurat trajektoria...
Co jest tam?
Dlatego mówię pojedynczo, a on skacze mi na głowę. No idź sobie, Hasio.
Uuu! Pa, jak się złapałem.
Ej, ten domek w sumie już jest niedaleko.
Siu! Ta. Tak zawsze się mówi. Taksówkarze też tak mówią. To już niedaleko.
Dobra.
Psiu, i tak jest!
No i w końcu saving.
No i znowu
Chodź, przyjaciel!
Czekałem na to.
Chodź, to była kooperacja.
kolejny zrobił checkpointa na zasadzie, że <laughs> przepchnął mnie.
O, dobrze, przyjaciel.
No come on.
Uuu!
Żadnego checkpointa tu nie zaliczę. Powiedział to, że jestem najgorszy.
Nie, ty jesteś najlepszy w moim serduszku.
Dobra, spadłem.
Wow!
Macie checkpointa może?
Nie.
Nie, tu nie ma checkpointa jeszcze.
Przyjaciel, my to po mistrzowsku zrobiliśmy. Nie wiem, kto którego trzymał, ale zadziałało. O, przyjaciel czeka.
Lalalala.
A, bo tu to tak trzeba. O, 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 o.
Tak, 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 tak na spoko.
O nie, nie! Jak to paraliżu dostałem jakiegoś?
Paraliżu. Jest. Grałem w tym roku 2 razy i mam odcinek na kanale jako dowód. Dobra, spadłem.
<laughs> Ale miałeś się na górze złapać, a nie na dole tej deski.
Dobrze grałem. Boże.
Dawaj, przyjaciel, skacz.
Tu już byłeś.
Ja uwielbiam te momenty, kiedy ktoś mówi, no ja tutaj tak tyle i w ogóle nie, a później spada 3 sekundy później. Dawaj, panie nubie, panu pleci, py!
Dobra.
No nie udało się.
No i było pyk.
Dobra. Ho.
<laughs> Nie wiem, co chciałem zrobić.
<laughs> Co ty chciałeś zrobić?
Co wy tam zrobiliście?
Skoczyć sobie.
Przyjaciel! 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 Dopinguję ci z dołu. Przyjaciel!
Widzę, że mi dopingujesz.
Przyjaciel! Raz, dwa, raz, dwa. Kto to przejdzie jak nie ty? Tu, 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 ru. Gilathiss! Gilathiss! To nie...
Cicho, bo mi jedna noga zjeżdża!
Nie może się skupić.
Zjeżdżam.
<laughs> O nie, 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 nie. Czekaj, bo
Przyjaciel, jak coś, to się łap.
ja ze śmiechu nie mogę. O nie!
O nie, przyjaciel, uważaj!
Nie! Cicho, nie rozśmieszaj mnie!
Piąteczka, uuu, dobrze, o, żółwik, ładny żółwik, ładny, nie wiem.
A gdzie grubas? Halo?
Halo, może na
Padam sobie.
O, przyleciał.
drzewie się utknął.
Nie, nie, ja sobie skakałem tam po prostu.
Pa, o, tak z buta, bez łapa... Dobra, jednak może z łapaniem.
Ho. <laughs> Ja tylko mogę ciebie złapać.
Uuu!
Ho.
Siu!
Dobra, bejem, zobacz, no normalnie, no.
Kurde, mistrzowie tej gry.
A! Złapałem się drzewa.
Gdzie jest ten domek?
<laughs> Nie.
No już blisko. Ej, tu nie ma checkpointa.
Tam jest, o.
Teraz ty, Admirosie.
Hop.
I...
A, czy ty w ogóle nie trafiłeś?
Kiedy chcesz skoczyć z samego czubeczka.
Nie. <laughs>
Co tam, przyjaciel? O, może ciebie złapię.
Nic, no zablokowałeś mnie i teraz się nie złapię kolejnej.
W sumie złapałbyś się.
No, nie złapię się. Nie złapałbym się.
Uuu, staram się tak manewrować tutaj.
O, u mnie w ogóle zniknęła ta twoja linka i tylko deska się pojawiła.
A.
Nie, nie dałem rady.
Uuu! O.
No niestety, trzeba to robić powoli, nie? Ale jedna deska jak blokuje... Aha, dobra, czyli chyba muszę tu wyskoczyć jednak. Bo widzę, że... Albo twoje mnie blokuje, albo nie wiem.
Nie, moje nie blokuje. Hop!
Mm.
Złapałem się! Uuu, na trzecim! I pyk! Uuu, dobrze.
Już myślałem, że spadniesz.
O, ostatnie dwa chyba. Czy ostatnie jeszcze jedno? Widziałem to, widziałem to.
Ach.
Co za rak.
Ja dam radę. Ach. Wejdę tam. Po prostu daję wam się wykazać, wiecie panowie, no.
No tak, tak.
No tak.
Mhm.
No tak.
O.
Yeah.
Jak tam życie leci?
Powoli.
Przyjaciel, weź się trzymaj, ja się złapię ciebie.
Saving! Widziałem to.
<laughs> Uuu! Dwa najtrudniejsze
O!
Jest.
poziomy zrobione. Ała! Ty grubasie.
Siema.
Chwila, jeszcze ja, łapcie mnie, bo robię to na raz.
No dawaj. Dawaj.
Na raz.
Łapię cię.
Uuu!
Brawo!
No prawie, prawie, przyjacielu.
No łapcie mnie, no łapcie, łapcie, łapcie mnie, łapcie mnie, łapcie mnie.
Minimalnie. Centymetr ci się...
O.
O, spadłeś.
Coś nie pykło.
Za duża masa, za szybko zleciała. Ja idę za domek.
Jest, wygraliśmy! A za domkiem imprezka.
Jest coś za domkiem.
Naprawdę?
Ty namiot.
Party Cave Below. Możemy tu iść. To
Party Cave.
Juuu!
jest jaskinia imprezowa. Ja kolory mój mózg.
Ja myślę, że to koniec imprezki.